Jeżeli chcemy otworzyć jakiś dokument za pomocą programu Adobe Bridge, musimy go oczywiście wcześniej uruchomić. I tak podstawowym minusem otwierania dokumentów właśnie w tym programie jest to, że jest to osobna aplikacja. Musi się ona otworzyć, w związku z czym zabiera trochę pamięci komputera i sam proces otwarcia trochę trwa. Jeżeli więc chcemy otwierać jakiś tam konkretny plik, który już sobie wcześniej określiliśmy, najlepiej jest to zrobić w standardowy sposób. Natomiast jeżeli chcemy skorzystać z jakiejś funkcji Bridge'a, a jest ich naprawdę sporo, najlepiej właśnie z niego skorzystać, dlatego że bardzo pomaga on przy organizacji pracy. Tak więc, aby go uruchomić, możemy kliknąć w tym miejscu lub wybrać go z menu File, następnie Browse in Bridge lub użyć skrótu klawiszowego Alt-Ctrl-O. Jak widzimy, otworzyła się zupełnie nowa aplikacja. Wspomnę jeszcze, że podczas instalacji Photoshopa nie instaluje się jedynie sam Photoshop, ale właśnie program Adobe Bridge oraz Adobe Camera Raw. Umiejętność posługiwania się tymi trzema programami może naprawdę ułatwić nam pracę, a co najważniejsze, bardzo ją przyspieszyć. Tak więc zacznijmy od początku. Jak zwróciliście już uwagę, program Adobe Bridge jest bardzo podobny do takiej zwykłej przeglądarki, powiedzmy windowsowskiej. Mamy tutaj pasek nawigacji, okno główne, okno podglądu oraz metadata, czyli metadane. Są to wszystkie szczegółowe informacje na temat danego pliku, który mamy w tym momencie zaznaczony. Jeżeli plik pochodzi bezpośrednio z aparatu fotograficznego, tak jak na przykład ten cały folder jest zimportowany z aparatu fotograficznego, to mamy takie informacje tutaj wyświetlone jak ISO, jak czas naświetlania oraz przysłona. Tak więc jeżeli chcemy otworzyć jakiś dokument w Photoshopie, wystarczy, że dwukrotnie na niego klikniemy. Wyjątkiem jest plik typu RAW, który otworzy się wcześniej w programie Adobe Camera Raw. Oczywiście o tym więcej będę mówił w osobnej lekcji. Na identycznej zasadzie otwieramy pliki jak w Photoshopie, w oknie otwarcia pliku. Tak więc jeżeli chcemy otworzyć jeden plik, po prostu dwukrotnie na niego klikamy. Jeżeli chcemy otworzyć kilka, zaznaczamy na tej samej zasadzie jak w Photoshopie i klikamy Enter. Wtedy wszystkie te dokumenty zostaną automatycznie otworzone. Ja zaznaczę tutaj powiedzmy 3 zdjęcia, wciskam Enter. W następnej lekcji pokażę Wam, jak otwierać dokumenty z programu Adobe Mini Bridge.